Cześć wszystkim, przyjaciele! Dziś na kanale pokażę, jak tworzyć animacje w Roblox Studio. Na początek musicie zdecydować, jakie konkretnie animacje chcecie robić i dla jakich awatarów. Na przykład, jeśli używam Rig Builder, będę mógł zrobić awatary dla pięciu typów rigów. To znaczy stare rigi, nowe i tak dalej. To jest stary rig z 2012 roku. Zwykle teraz używa się R6 lub R. Oto typ rigu. Ale wezmę awatar R6 Block. Najprostszy rig, najłatwiejszy do tworzenia. Następnie weźmiemy z niego skrypt animacji. Skopiujemy. Właściwie nie trzeba go kopiować, ale jeśli chcecie dodać swoją animację do innej gry, może się przydać. Oto skrypt animacji. Dalej wchodzimy, wybieramy naszego riga, klikamy Animate, Animation Editor, wybieramy riga. I tutaj można tworzyć animację. Stwórzmy na przykład animację machania ręką. W tym celu przesuwamy suwak. 0 to zwykła, neutralna pozycja riga. Teraz przenoszę go na 0,7 i podnoszę rękę. Następnie przenoszę na 0,13 i podnoszę rękę jeszcze wyżej. A teraz na 0,2 macham ręką. Oj, no tutaj może się nie udać, bo to C5, C5 rig. Ale mimo to może wyjść krzywo ta animacja, bo zapomniałem, że to C6 rig. W sumie tworzycie jakąś animację, tak? Najważniejsze, żeby ją skończyć. A na R37 powiedzmy obraca ją do tyłu. No, wyjdzie krzywo, ale trudno. To znaczy. Oto i tę animację będzie można zapisać. W tym celu klikamy trzy przyciski, można też z dowolną częścią ciała, ogólnie rzecz biorąc. Jeśli brakuje Wam tych cyfr, można obrócić na inny stopień, edytując tę kolumnę. Następnie trzeba to zapisać. Klikamy trzy przyciski i tu trzeba wybrać priorytet animacji. Będzie miała pierwszeństwo nad wszystkimi innymi, więc animacja bezczynności, tak, nic nie robienia, będzie miała przewagę nad... Cóż, to jest najbardziej podstawowa animacja, a dalej idą odpowiednio typy animacji, tak? Tu mamy ruchy, działania i tak dalej. To już będziecie musieli wybrać, no, jaka to animacja. Na przykład machanie ręką to u nas będzie animacja akcji. Wybieramy, potem wybieramy import, a dokładniej publikujemy w Roblox.
Klikamy zapisz. Od razu pojawia się ID naszego tworu, tak, naszej animacji i będziecie musieli ją przenieść, jeśli to będzie, powiedzmy, Studio Roblox, to do graczy. No, gdzie tu jest Rick? Rick, oto skrypty animacji. I tutaj odpowiednio, jeśli to będą emocje, mamy taką rzecz jak Play Emote i tam też będą animacje emocji. Oto, można je będzie nawet napisać całkowicie od zera. To wszystko. Był z wami Gler, dajcie lajki, subskrybujcie kanał, wszystkiego dobrego, powodzenia, do zobaczenia.